Cześć, za chwilę przedstawię Ci 5 angielskich zdań, a Ty spróbuj je zrozumieć. Czy uda Ci się je zrozumieć za pierwszym razem? Uwaga, uwaga, przygotuj uszy. Excuse me, is the bus late again? Co ja tu wybełkotałem? W takiej sytuacji oczywiście możemy poprosić o powtórzenie. Sorry? What do you mean? And now let me repeat this sentence. Excuse me, is the bus late again? So late, spóźniony po prostu. Excuse me. Tak na początek zagaduję, przepraszam. Is the bus late again? I'm late. Jestem spóźniony. Jeżeli się gdzieś spóźnisz, I'm sorry, I'm late. No i oczywiście again, czyli znów. What time is the shop open? No to teraz spróbujemy powiedzieć wolniej. What time is the shop open? What time is, o której godzinie, takie będzie tłumaczenie pewnie lektora w filmie. No i znów pytanie, więc inwersja od to be, czyli być. Is the shop open? Tak, prosta inwersja, czyli zmiana szyku zdania. No i jeszcze na początku, what time is the shop open?